No, ostatni akt naszej podróży. Wsiadamy do naszej białej trumny. Tak na humorze. Taki mamy 737-800. Szukajcie czarnych skrzynek nad Turcją. Dawno nie było startu. Zrobimy start. Bez straszenia Dagny. Boisz się?
Nie.
Postraszyć? Dobra, nie będzie straszenia. Kołujemy. Kołujemy. W tym tempie to my do Istambułu za 2 dni dojedziemy. Takie <laughs> reakcja publiczności. Tutaj same współpasażerowie.
It's gonna happy birthday. Chciałeś reakcję publiczności. Jest panika na pokładzie?
Nie ma. Dym, dym. Panie, a można trochę szybciej i wyżej? Panie, ja specjalistą nie jestem, ale jesteśmy nisko i wolno jedziemy. Dobra, ruszamy. O, o, cofnęło mnie. No, mamy już prędkość. No, zobaczymy, czy się uniesie dzisiaj. Obserwujmy cień i skrzydło. Jak zaczną się oddalać, to znaczy, że się unosimy. Nic się nie dzieje. Nuda. O, unosimy się. O, zlecieliśmy. Adana. Tak wygląda Adana, milionowe miasto. Wieże minaretów, małe lotnisko pod nami. Góry na horyzoncie. Tak jest, stolica najlepszego kebaba świata. I widać nasz cień na ziemi. Nie wiem, czy jeszcze. Pewnie tak. Ja, widać. Wielkie, wielkie miasto położone nad jeziorem, po drugiej stronie jeziora. Kampus uniwersytecki. I rzeka, rzeka, którą znamy z Dagną jak zły szeląg. Rzeka, która tyle razy nas oszukała, wyprowadzając na manowce. I tama pod nami. Tamam? Jest tama.
O, jakiś stopień wodny chyba tam. No jest tego trochę. Niewielkie jeziorko. Woda lazurowa. A tu mamy kopalnię, albo tylko budowę. To jest dużo wybrane pod wykop. Jak widać, zakręcamy, stąd to skrzydełko tak trochę nam opadło. Ostro zawracamy. Prawdopodobnie czegoś zapomnieli. I tam taki wąż się majda przy zbiorniku. Czy to jest uniwersytet? Jo, to będzie uniwersytet, tak jest. To jest uniwersytet i tam mieszkaliśmy. Nawet widzę nasz akademik, potem go oznaczę. Tak, tak, widzę nasz akademik, jak Boga kocham. Ten olbrzym z tyłu to jest Istanbul. Tam nawet widać statki. To nie jest jeszcze Bosfor, cieśnina, ale proszę, tu na przykład ktoś mieszka na dole na wyspie. Powoli będziemy podchodzili do lądowania, z pewnością jeszcze będziemy musieli zawrócić. I być może wtedy będzie lepiej widać ten Istanbul. Ciekawe, jak oni na tej wyspie Holender mieszkają. I ten bezkres tego miasta. Aż po horyzont. I znowu łódź, już widać szczegóły. Kuter rybacki prawdopodobnie, też już nieźle go widać. O, i znowu kolejny skok. I jesteśmy niżej, i niżej, i o, kolejne obniżenie. Już znakomicie widać domy, samochody. O, no jeszcze nie widać ludzi pojedynczych, ale i widać ludzi pojedynczych. I jesteśmy nad terenem właśnie w tej chwili lotniska, co widać. Pas startowy, o, już jakieś 20 metrów. Obniżamy, obniżamy, za chwilę dupnie. Jeszcze nie, jeszcze nie. O! Tak kulturalnie. I klapy uniesione, hamujemy. I to te dość duże terminale. Ataturk jest dość dużym lotniskiem. I widać, wszystko to są te terminale. Już ktoś nie wytrzymał, nerwowy oczywiście się odpiął. Jesteśmy bezpieczni. Kolejne lądowanie się udało. Lotnisko prawdziwie międzynarodowe Istanbul. Za chwilę pokażę dlaczego. Dużo ninja się kręci. Na przykład tu.
Ludzie wszelkiej narodowości, koloru skóry i kształtu. No, naprawdę jest trochę takich wynalazków. Mój faworyt to ten z czymś na kształt białej miseczki na głowie. O, tam stoi. A przede mną zestaw ninja. I to już bramka, czyli ostatni etap przed wejściem do samolotu. Jest trochę podróżnych do Berlina. Jestem ja. Nie ma Dagny. <laughs> Dagna poszła na ostatnie zakupy. Proszę bardzo, tu zostawiła toboły, cały mandżur. Siedzę, radość czytania. Jakieś, nie wiem, no, niecała godzina do odlotu. Tak naprawdę 45 minut do odlotu. Dagna ma jakieś pilne zakupy do zrobienia. Powinna tu być za 15-20 minut może.